Tak przebiega proces czyszczenia filtra DPF do Forda Focusa 1.6 z 2008 roku. Najnowocześniejsza w Polsce technologia regeneracji filtrów cząstek stałych, DPF, FAP i katalizatorów. Jedyna w pełni ekologiczna i skuteczna metoda na pozbycie się problemów z zapychającymi się filtrami. Usługę wykonujemy w jeden dzień. Udzielamy dwuletniej gwarancji. Zapraszamy na stronę filtry-dpf-fab.pl. Masz pytania? Zadzwoń 725 803 803.